Brunche w Jasiu Wędrowniczku cieszą się dużym powodzeniem wśród smakoszy kuchni świata. Nie inaczej było w niedzielę 14 grudnia. Na stołach znalazło się wiele potraw, m.in. ze Szwecji, Austrii, Litwy, Czech czy Grecji. Nie mogło zabraknąć też naszych polskich tradycyjnych bożonarodzeniowych specjałów.
Większość potraw mamy, powtarzamy się, część potraw, ale i mamy parę nowości. Prowadziliśmy kaczkę z jabłkami, i jedną jest z żurawiną, jedna jest z rodzynkami. I tak samo mamy jeszcze taką tą dorsza zapiekanego po portugalsku. To jest z ziemniakami, z jajkami on jest taka zapiekanka, w formie zapiekanki zrobione. Większość ludzi poleca naszą kuchnię. Także nowości tak każdy chce popróbować, ale jest tak z umiarem, a większość woli nasze potrawy i raczej najwięcej naszych potraw schodzi.
Wśród uczestników znaleźli się goście, którzy na brunchach w Jasiu Wędrowniczku są od samego początku.
Na wszystkich brunchach byłem obecny i za każdym razem jestem zachwycony jakością potraw, które są serwowane, smakiem, sposobem podania, elegancją. Także każdego zapraszam serdecznie, żeby choć raz skosztować tego typu imprezy. Gołąbki w sosie z prawdziwków były rewelacyjne. Rewelacyjna była ryba sandacz w galarecie. No i kaczka, która tak podana, faszerowana, to na każdy stół się nadaje.
Dla dzieci zorganizowane były zajęcia zdobienia świątecznych bombek przygotowane przez Centrum Dziedzictwa Szkła w Krośnie. Wszystkim gościom wigilijnego brunchu czas upływał szybko przy dźwiękach brzozowskiego zespołu Kwarta Czystej. Wesołych świąt!